Lew. Miłość. W tym tygodniu lwy muszą troszeczkę przystopować i pozwolić partnerowi zaplanować wasz wolny czas. Nie musisz się jednak do niczego zmuszać. Najważniejsza jest dobra zabawa. Praca. Lwy nie będą przemęczać się w tym tygodniu w pracy. Wobec przełożonych musisz być bardziej taktowny. Nie zawsze dobre jest mówienie tego, co się myśli. Zdrowie. Mars może sprawić, że będziesz czuł się odrobinę przemęczony. Zanim zaczniesz uprawiać sport, rozsądnie zastanów się, jak do tego podejść. Postaraj się również nie poświęcać tak dużo czasu na pracę.